No witam serdecznie w nowym odcineczku. Nowy tydzień, nowe przygody. W tym tygodniu zaczynamy od Czeskiej Republiki. Naczepa DSV podpięta, to co mówiłem w poprzednim odcinku, że pewnie będę miał przepineczkę. Załadowane 24 tony big bagów, nawozów ze Szczecina. Jadę właśnie na rozładuneczek w okolice Pragi, za Pragą. Później mam już załaduneczek jakiś ustalony, ale niby do godziny 13, więc nie wiem, czy zdążę, bo jest godzina 11:19, o 11:30 mam być na rozładunku. Na tamtą drugą firmę mam godzinkę 40, godzinkę 45, a jest niby do 13, więc zanim się tutaj rozładuję, będzie najszybciej, o, przy dobrych wiatrach 12, po 12 i godzinkę 40 dojechać na załadunek do godziny 13, który jest. Także może być ciekawie, ale zobaczymy. Zapraszam na odcinek. Powiem tak, to do rolników w Czechach nawozy woził, ten się w cyrku nie śmieje. Jestem właśnie na drodze 3,5 tony, a tutaj po lewo jest, tutaj po lewo czy dalej po lewo? Dalej po lewo. Jest firma, do której mam to dostarczyć. Także możecie sobie wyobrazić, że każda droga, która szła w tym kierunku, była oznaczona zakaz do 3,5 tony. No. Także nie mam nic więcej do dodania. Jak ja mam tutaj wjechać teraz? Tutaj po lewo jest ta firma. Kurde, muszę tu kogoś namierzyć, żeby mi to otworzyli. Ale wyłamanie też jest niezłe. Do dołu. Halo, jest tu kto? Nie ma, idę dzwonić domofonem chyba. No to fajnie. Akurat, Jezu, jakie wyłamanie. Akurat chłopy osobówką wyjechali, chyba w 5 i powiedzieli, że wjechać mogę. Gościu oburzony, w kierownicę stuknął, jak powiedziałem, że na wykładkę. Mówi za godzinę. Mówię, co za godzinę? <laughs> Mówi za godzinę, bo na obiad jadą. Także idealnie trafiłem. Teraz to już na pewno nie poładuję tego miejsca, co miałem ładować. O, cię kręcę. Dobra, gdzieś tutaj się wbijam. No kurde, wzięli wszyscy, cała ekipa, zapakowali się do osobówki i pojechali. Nie wiem, gdzie tutaj mam się ustawić. Gdzieś tu muszę zaparkować, tam nie chcę wjeżdżać na to błoto tutaj. Także sobie wycofam i tutaj na tym betonie się ustawię po lewej stronie. O, weź teraz cofnij człowieku pod górkę. Załadowany. Ale jajca. O, zaraz muszę to zgłosić, to już sobie wyobrażam reakcję. No kurde, ja to mam dzisiaj szczęście. Coś ten tydzień się nie rozpoczyna zbyt dobrze. Chociaż tyle dobrze, bo nie powiedziałem wam, w poprzednim odcinku mówiłem, że tą regulację zawieszenia miałem spierniczoną, że nie mogłem wypoziomować. To to zostało naprawione, nie? Tam wyskoczyło jeszcze, jak na bazę zajechałem AdBlue znowu, że się zrypało. To to też mi naprawili i już jest elegancko sprawne autko. Dobra, zgłaszam, <laughs> że muszę poczekać godzinę. Ja pierniczę. Czeski film normalnie. Pomyślałem sobie, że w tym czasie, co chłopy pojechały na obiad, to ja sobie naczepę porozpinam. Elegancką, piękną. I jak przyjadą, to tutaj troszkę śniegu jeszcze w cieniu jest.
I lody. I jak przyjadą, to po prostu będę miał już porozpinane. Ewentualnie gdzieś tam się przestawię, gdzie oni będą chcieli, żebym się ustawił pod rozładunek. I będzie troszkę szybciej. No, także tak zrobię. No i ogólnie jak big bagi wozicie, to wiecie, albo jak nie wiecie, bo będziecie dopiero wieść pierwszy raz, to big bagi słyną z tego, że pasy się po prostu luzują, nie? To, co jest tutaj, po prostu się ubija i te pasy robią się luźne. To teoretycznie, jak ktoś po Polsce jeździ, to na pewno nie spina tego w ogóle. Tutaj jakiś kierowca to spinał, też chyba nie wszystkie pospinane, albo tam na górze poprzeplatał, ale i tak się poluzowały, nie? Także na to trzeba uważać i z drugiej strony, przez to, że się poluzowały, to się lekko przekrzywił. Już wam pokażę, o co chodzi. Widzicie naczepę? Nie wiem, czy kamera to odda. Jest takie wybrzuszenie w tym miejscu. Gdzieś tutaj napiera. No, jakiś worek. Także trzeba trochę uważać, niby powinno się, wiecie, zatrzymać co jakiś czas, podociągać z powrotem te pasy, ale wiadomo, jak to jest w praktyce, nie? Jeszcze gdzieś mi się tutaj wysypuje trochę, czyli się przedziurawił jakiś big bag. Takie rzeczy też się zdarzają, jak na kunicę nie da się. Jak big bag stoi przy kunicy, tak jak tutaj, i tutaj się nie da, nie wiem, jakiejś gumy, jakiegoś kartonu, to jak będzie za bardzo, to wiadomo, może się tutaj przedziurawić, nie? I z tamtej strony właśnie mi się trochę przedziurawiło. Nie jest to pierwszy raz. Raczej no, raczej tam jakiegoś problemu nie robią z tego. No zobaczymy tutaj. Chyba że coś tam wpiszą, nie wiem, w CMR-kę czy co. No tak jak przy kunicy właśnie stoi, no to powinno się dać podkładkę jakąś. Dobra, włażę na górę i z góry jeszcze to... Aha, jeszcze z przodu muszę rozpiąć, a później z góry pozrzucać te pasy z tych big bagów od razu. No, a tutaj mam winowajcę tego, czyli tutaj te dwa big bagi, ten i ten, naparły na deskę po prostu na środku, nie? Nie ma kunicy i naparły, a tutaj gdzieś się przedziurawił i wysypał się, także będzie mały problem pewnie. Dobra, zabieram te pasy.
Dobra, przyjechały chłopy po obiedzie. Tutaj z rampy będzie zrzucane. Jeszcze nie mówiłem im o tym Big Bagu. <laughs> Zaraz im powiem. Także będzie ciekawy rozładuneczek. No i właśnie się rozładowałem. Godzinkę, 2 minuty zajął cały rozładunek. Ale powiem wam, że nawet w CMR-ce nic nie wpisali, że worek był uszkodzony. Myślałem, że wpiszą, że zaznaczą, że worek jeden praktycznie był pusty. A oni nic. Podpisał mi CMR-ki. Okej, dzięki. Od razu to wrzucili tam na jakąś maszynę rolniczą. Nie wiem, nie znam się na rolnictwie, nie znam się na maszynach. W sensie ten worek wysypali tam do komory, nie? Nie wiem. Muszę sobie plandekę tutaj pozapinać, bo tam przy murku mało miejsca było. I co? I zaraz się pytam, 13:49, a ja zaraz się pytam, co mam robić dalej w takim razie, bo tam ta firma już od godziny jest zamknięta, a mam tam prawie 2 godziny na miejscu. Chyba że jutro będę to ładował po prostu. No albo coś innego dzisiaj, zaraz się wszystko okaże. No i co? Dostałem dyspozycję, że mam jechać tam pod firmę. Będę o godzinie 15:48. Także jadę, a to czy dzisiaj to załaduję, czy w sumie jutro, jak będzie już dzisiaj zamknięte. No na Google jest opisane, że zamknięte. Na zleceniu też miałem, że do 13. No ale mam jechać, więc pewnie mam jechać i ewentualnie czekać do jutra i jutro to załadować. Po prostu wstawić się na załadunek. Na razie tutaj jadę, ale się cyrki odwalają, bo są bardzo krótkie pasy zjazdowe. Już 2 razy miałem hamowanie wcześniej. Sznur aut jedzie, osobówki oczywiście z lewego na prawy i nagle po hamulcach i zjeżdżają. Także lecimy na załaduneczek. Czy to będzie dzisiaj, czy jutro, standardowo wyjdzie w praniu. No i co wam powiem? Nastąpiła zmiana planów. Kawałeczek przejechałem, właśnie się zatrzymałem do toalety, powiedzmy. I nastąpiła taka zmiana planów, że nie jadę ładować tego. Już byłem w drodze oczywiście, ale po drodze jest jeszcze Zatek. Czyli już kojarzycie ten Zatek, to te podsufitki, co tam ładowałem. I będę miał tam załadunek, tyle że jutro. A na miejsce mam 55 minut, teraz stanąłem sobie na stacji. Mam 55 minut i sprawa jest tego typu, że tam można stać, ale bez żadnych warunków, nie? Wiecie, o co chodzi. Teoretycznie przy samej firmie nie można stać. Znam jedną miejscówkę, gdzie można się zaparkować, ale bez dostępu do toalety, bez jakichkolwiek tam udogodnień. I tak myślę, gdzie to podjechać, żeby sobie pauzę kręcić, bo pewnie jak tam się jutro załaduję, to będę musiał lecieć do Świnoujścia i wieczorem pewnie będę płynął. Teraz jak mam 55 minut i jutro bym podjechał te 55 minut, to później nie dojadę do Świnoujścia jutro. Czasu mi nie starczy, bo jest tam jakieś, nie wiem, 9 godzin, coś takiego, 9, ponad 9 godzin jazdy pokazywało, że jest właśnie z tego Zateku do Świnoujścia.
Także muszę przemyśleć to, jak to zrobić, żeby było dobrze. Nie chce mi się, szczerze mówiąc, w krzakach stać, nie? Wiecie, o co chodzi. 54 km mam na miejscu, kurde. No tutaj jest stacja, tutaj nawet prysznic jest na tej stacji, na tym Shellu, no ale za daleko mi jest, żeby tutaj stać. I to jest właśnie podstawowy problem, że trzyma nas to tacho i nie można sobie stanąć, gdzie się chce. Jakby nie było tacho, to wiadomo, zostałbym tutaj, jutro się załadował i doleciał sobie do Świnoujścia bez problemu. Przez cały dzień. A tak to muszę coś wykombinować. No i jak widzicie, stanąłem w trochę mniejszych krzakach niż miałem stanąć tam pod firmą. Stanąłem przy ulicy, na takim parkingu dla ciężarówek. Tak, tutaj jest oficjalnie parking dla ciężarówek, na 4 zestawy. Przy rondzie, przy drodze, przy małym strumyczku. Także tak pauzuję, co jest godzina 15:51, ja mam załadunek jutro i dostałem już informację, co dalej. Ładuję się i będę nadawał naczepę w Świnoujściu, także zobaczymy w ogóle, jak to się nadaje, bo w sumie nigdy nie nadawałem naczepy. Zawsze pływałem z naczepami. Chyba że pobierałem naczepę kiedyś w Trelleborgu. W Trelleborgu chyba pobierałem naczepę, no. Ale nadawać w Świnoujściu nigdy nie nadawałem, więc zobaczymy, jak to się odbywa, co tam trzeba wypełnić za papiery. Pewnie prosto, ale brzmi skomplikowanie, nadać naczepę w porcie. No, także pauza już od dzisiaj do jutra i co tu mogę powiedzieć? Cóż tu więcej dodać? Widzimy się na załaduneczku już za chwilę.
Metrach dotarłeś do celu.
No i tutaj już ze mną byliście ostatnio na tym załadunku, te podsufitki będę ładował, także już nie będę tego nagrywał, pogoda jest kiczowata, deszczowa, także ładuję to i kierunek Świnoujście będzie. Kilkaset kilometrów dalej, kilkanaście godzin później jestem w Świnoujściu, w porcie. Byłem właśnie w biurze, odebrałem papiery, w sensie papiery, bilet do wjazdu i jakąś tam karteczkę taką niebieskawą. Nadaję naczepę w biurze TT Line, jak coś. I co? Idzie się do biura normalnie, tutaj zaraz pokażę, gdzie jest to biuro. Wypełnia się papiery tak, jakby się płynęło, tylko że no tam wpisuje się numer naczepy, w moim przypadku numer boczny, numer auta, podpis, imię, nazwisko standardowo, cała taka procedura, no wiadomo, na karteczce się wypisuje, nie? I później dają właśnie tą niebieską karteczkę wypisaną. Czekajcie, zgaszę światło. Dają tą karteczkę niebieską właśnie wypisaną i dają ticket. Nie wiem, na co jest ten ticket, być może na wjazd, chociaż tam żadnych szlabanów nie ma, chyba że coś się pozmieniało, od kiedy płynąłem. I po prostu wjeżdża się, zaraz zobaczycie gdzie tutaj na miejsce. Tam idzie się do jakiegoś gościa, który ma powiedzieć, gdzie to ma się odstawić. A tutaj właśnie w tym dworzec promowy, na samym końcu po prawej stronie, jak się wjeżdża tutaj na całą tą strefę parkingową, cały czas główną się jedzie.
To tam się wchodzi w drzwi, nie te rozsuwane duże, automatyczne, tylko po lewej stronie takie mniejsze są drzwi i tam jest biuro tetetki ogólnie, gdzie się odbiera bilety, jak płyniecie i gdzie się właśnie idzie, jak się nadaje naczepę. Zaświecę światło, będzie o trochę lepiej widać może. I dobra, jak to już jest odebrane, wypisałem tam jaka naczepa, aha, co załadowane, gdzie załadowane i dokąd to ma iść. I teraz jadę sobie standardowo, tak jakbym wjeżdżał normalnie na prom płynął, nie? Także podjeżdżam tutaj, o, już można zgasić światło, zaświecić to na przykład. A tu na skróty sobie pojadę, bo tu widzę otworzyli drogę. Jakiś czas temu było tutaj pozamykane ogólnie, to trzeba na krawężniki uważać. No i mówię, i tam mam podjechać do jakiejś ochrony, jak wjadę. Jak się wjeżdża w te, to od razu na maksa skrajnie w lewo pojechać i tam mam podjechać gdzieś do ochrony, do gościa, który zajmuje się tym i powiedzieć, że mam właśnie naczepę do nadania. O, tutaj patrzcie, jak się wjeżdża, że mam naczepę do nadania i on mi powie, gdzie mam się ustawić, żeby ją wypiąć. Tutaj pewnie na wjeździe będą chcieli się dowiedzieć, gdzie jadę, czy na jakiś prom, czy co, to muszę im powiedzieć, że naczepę zostawiam. Chyba że nie będą chcieli i po prostu mi otworzą, ale nie widzą karteczki za szybą, więc... O, pokazałem tą niebieską karteczkę z daleka, także nawet nie widzieli, co to jest, ale widzieli jakąś karteczkę. I co? I teraz skrajnie w lewo. Czyli tutaj są te wszystkie rajki standardowego parkingu tego starszego do odprawy promowej. A my dajemy skrajnie w lewo, objeżdżamy chyba te chłodnie, tak mi się wydaje coś. Jeszcze mgła dzisiaj. Na jedynkę? Nie, tam nie przejadę. To gdzie ja muszę tu pojechać? Tutaj górkę jakąś wysypali, nie ma przejazdu. Cholipcia. No chyba muszę jakoś inaczej tam się dostać. Zaraz zobaczymy, gdzieś tam spróbuję to przejechać. A ja świateł w ogóle nie odpaliłem. No, ja to dobry jestem. Tylko na pozycyjnych jechałem. No, chyba objadę ich tutaj prawą stroną, bo ten parking jest tutaj właśnie, nie? Gdzie chciałem się wbić, tak mi się wydaje. Zaraz się tu wycofam i tam pojadę. No i objadę ich tutaj prawą stroną najwyżej, bo tam pozastawiane wszystko. Czyli przez rajeczki pojadę i tam wtedy w lewo wyjadę przed wszystkich. Tak zrobimy. Ciekawe, czy mnie nie opierdzielą, no ale tam nie ma jak przejechać, nie?
Mają czerwoną tego zakazu, nie widziałeś tutaj wjazdu, nie? Na te bramki, co pod prąd wjeżdżasz.
Gdzieś jakiś zakaz. A ja potrzebuję... O.
Nie, kończą już ten zjeżdżać.
Chyba tutaj. Ta, to będzie tutaj. Tylko tam od jednej strony wjazdu nie ma, od tamtej strony się powinno wjeżdżać, no ale tak też da radę. I jest plac z naczepami. Tylko znaleźć teraz, aha, tutaj jest jakaś budka, więc muszę się pewnie do tej budki udać i zapytać, w którym miejscu tą naczepę odstawić. O i teraz jak już byłem w tym biurze, to więcej się dowiedziałem. Tak, dostałem karteczkę z nazwą promu, ze skrótem promu i muszę ją zostawić przy ABS-ach, jak się wypnę, po prostu włożyć ją tam, żeby ktoś, kto odbiera tą naczepę, wiedział, że to ma być na ten prom. Tutaj jakąś karteczkę, co też dostałem z tetetki, to została mi oddana, ta niebieska została mi oddana. I teraz po prostu muszę tylko wypiąć naczepę, wrzucić tą karteczkę W gniazdo ABS-ów, ją tam przymocować. No i nie zapomnieć CMR-ki, nie? CMR-ki nie zapomnieć zostawić po prostu gdzieś w naczepie, żeby ktoś, kto będzie to odbierał, później miał CMR-kę i mógł jechać to rozładować. Także już wiem, gdzie mam się podstawić, jadę się rozpinać, tylko trzeba auto odpalić. No, ogólnie powiedział, żebym tutaj się ustawił koło tego galana, koło tej naczepy galana. I tak, wcześniej był tam wjazd, gdzie chciałem wjechać, tylko teraz już tam jest wysypane coś i powiedział, że tam chyba już nie będzie wjazdu. Albo będzie, ale na razie nie ma, nie wiem. Także ustawiam się tutaj koło tego galana, tutaj się wypinam, no i to będzie chyba po robocie. No i co teraz? Standardowa procedura, czyli wypinamy najpierw siodło. Siodło wypięte. Teraz jak siodło wypięte, można naczepę do góry podnieść na maksa. Rozstawić nogi standardowo. To już dwóch rąk będę potrzebował, to nie będę pokazywał. A jak już nogi są rozstawione, to teraz opuścić trochę, żeby wyjechać spod naczepy i wtedy kable sobie rozpiąć, nie? No standardowo, co to? Instrukcja ten? Instrukcja jak rozpiąć naczepę? Chyba tak, miała być instrukcja jak odstawić naczepę. No ale nic. Też mi się ta opona nie podobała. No i teraz wyjechać spod naczepy trochę, jeszcze opuścić i pójść rozpiąć kable, nie? Ale chyba komuś opona wyszczeliła akurat. No, miejsca sobie zrobiłem. Cyk, to sobie tu odkładam. O, patrz. To dajmy tutaj. Drugie tutaj. Czekajcie, ciężko jedną ręką. A to tutaj. Okej, i karteczkę. Te tu są te. O, coś takiego chyba. Chyba powinno być. No i co? I chyba tyle. I można wyjeżdżać. A, jeszcze CMR-kę zostawić tylko. Tylko muszę zobaczyć. Tutaj nie ma tej skrzynki. Czy tuba jest? Nie ma chyba. Także na naczepie muszę zostawić. Chyba że po drugiej stronie. Nie, też nie ma. Także zostawiam na naczepie.
I tyle. I można jechać po robocie. Naczepa nadana. No i tak właśnie wyglądała sytuacja z nadaniem naczepy. Teraz przyjechałem na drugi terminal. Finlinesa, nie wiem, coś na F to się nazywa. Bo miałem odebrać tutaj naczepę, ale moja naczepa już pojechała. Zabrał ją inny kierowca dzisiaj rano. Znam w sumie tego kierowcę, znajomy, już zgłaszał mi wcześniej, znaczy zgłaszał, już wcześniej pisaliśmy, że okazało się, że on podebrał moją naczepę dzisiaj rano, bo jego nie dopłynęła, a DSV o tym nie wie. Zgłosiłem to do swojego spedytora, mówił, że DSV pisze, że ona dopłynie o 21 dopiero, o 21:30 dopiero dopłynie, no a się okazuje, że nie dopłynie, nie? Tutaj w biurze właśnie mówią, że ona już została dzisiaj rano zabrana. A ten kolega już prawie z Polski wyjeżdża z tą naczepą, a DSV twierdzi, że ona jest na promie i dopłynie dopiero o 21:30. Także krótko mówiąc, nie wzięli moich słów na poważnie, że wiem, że już nie ma tej naczepy i dalej się upierają, że ta naczepa płynie. A jest druga naczepa też na Węgry i ona miała niby dopłynąć o 21:30, a się okazuje, że ona już jest na placu. No ale ja nic nie wiem o tej naczepie, w sensie no nie mam kodu odbioru ani nic, więc no nie mogę jej pobrać, nie? Muszę czekać, aż DSV po prostu to dojdzie i co? I wyśle mi zlecenie na tą naczepę, nie? No też wiedzą pewnie, że ta naczepa tutaj jest. Albo, no jak widać, nie wiedzą. Możliwe. No, ale taka śmieszna sytuacja. Mówią, że przypłynie naczepa o 21:30, ta naczepa już teoretycznie na dole wyjeżdża z Polski. Na tą godzinę, nie? Co teraz jest? Zegarek mi się rozładował. Chciałem godzinę sprawdzić. O i dostałem zlecenie odbioru właśnie tej naczepy, także byłem już w biurze, wypełniłem dokumenty, numer dowodu trzeba podać, imię, nazwisko, w ogóle trzeba mieć dowód albo mObywatel przechodzi. I dali mi karteczkę z karteczką do ochrony, od ochrony do auta i można wjeżdżać. Wjeżdżać na plac, tam będzie jakiś placowy i powie chyba, gdzie ta naczepa stoi. Wjeżdżamy przez szlabany, tam na Finnlinesa, przy ochronie, przed siatką musimy w prawo odbić, bo tutaj jest siatka, stąd się pływa. Płynąłem tutaj do Malmo. Stoją ciężarówki, a my po naczepę musimy przed siatką w prawo i tutaj gdzieś w lewo i szukać jakiegoś placowego, gdzie to tu naczepę mi wyda. Lokomotywa elegancko. Ale mgliście dzisiaj. Nie pomaga to, bo nie widzę tam dalej nic. Ale tam stało jakieś auto ze światłami, więc chyba to będzie tam. Chyba. Kurde, no nic nie widać tam daleko. Dobra, jak coś to gdzieś nawrócę, nie? A tutaj jest M1, coś mówili o jedynce, ale co, ja mam tutaj jechać? Kurde, teraz nie wiem. Czy po lewej stronie tej hali powinienem jechać, czy po prawej? I chyba coś mi się wydaje, że po lewej, a ja pojechałem po prawej.
Się kierowców musiałem zapytać tutaj, co przejeżdżałem koło nich, bo w tej mgle nic nie widać. I tutaj powiedzieli, że gdzieś w lewo. Chyba tam, gdzie te latarnie są. Ja pierniczę, no nic tu nie widać. Gdzie tutaj na bok odjechać, nie? Z daleka wiadomo, <laughs> jakby mgły nie było, to by było widać, że stoją jakieś naczepy, a tu nic. Tam jakiś gościu przede mną wjeżdżał po naczepę, ale to ja za długo po nim wjechałem, żeby widzieć, gdzie on wjechał. A są tam jakieś naczepy. Kurde, ale pochowane. Dopiero teraz się wyłaniają. Wy na kamerze nawet jeszcze chyba nie widzicie. Coś tam widać. Dobra, teraz znaleźć jakiegoś chłopa. Jezu, jakie tutaj są te cegłówki. Znaleźć jakiegoś chłopa i żeby mi powiedział, jaka naczepa. No widzę, tu stoi jakaś DSV-ka, tak to same Waltery. Jest, ogólnie naczepę swoją znalazłem. Tutaj stoi DA2980 numer rejestracyjny. No, tylko nie widzę tutaj nikogo z obsługi. Muszę tutaj kogoś znaleźć, albo nie wiem, co to podpinać. No nie, bo on musi mi kartkę podbić, że odebrałem tą naczepę. Tak jak przy zdawaniu gościu był, co sprawdzał tą naczepę, jak wygląda i mi ją odebrał i podbił, potwierdzając, no to tak samo musi mi teraz odebrać i podbić tutaj, potwierdzając, że... Znaczy odebrać, po prostu podbić. Bo później muszę to na ochronie dać przy wyjeździe, nie? Że ktoś mi podbił, że potwierdza, że to odebrałem. Ale gdzie tutaj ktoś jest? Szukaj chłopa we mgle. Nie ma żywej duszy. Tak jeżdżę w kółko i szukam wiatru w polu. Albo nie musi być nikogo i źle zrozumiałem. Może mam ją podpiąć i dopiero przy wyjeździe ochroniarz mi tam podbije? No nic, tak zrobię. Tak zrobię. Podepnę naczepę, wyjadę i dopiero na wyjeździe. A jak nie, to będę ściemniał, że pierwszy raz i nie wiedziałem. Która to będzie? Tutaj ta druga chyba, obok, pomiędzy Walterami. Ta 2 DA 2980. To jest moja naczepa. Ale ktoś ją w ogóle tak wysoko podniósł, że nie wiem, czy sięgnę po nią. Tak nie, to trzeba będzie na łapach opuszczać. Dobra, podepnę, zobaczę zaraz, gdzie są dokumenty. Już widzę tutaj jakieś... O, super, pas wisi. A, nie widzicie, czekajcie. O, pas wisi. Także już elegancko się zapowiada. Elegancki szrocik. Podniosę ją tak wysoko? Znaczy konia? O, nie podniosę. Trzeba opuścić na łapach. Naczepę. Bo naczepy mają tryb podnoszenia na łapach i opuścić też można, nie? Ktoś jakoś wysoko ją postawił i... Czekajcie, bo jedną ręką to... I trzeba ją opuścić. Czekaj, w którą to stronę, nie? W tą nie.
Dobra, potrzebuję dwóch rąk jednak. <laughs> A dobra, idzie. Chyba będzie szło. Nie no, muszę dwie ręce. Dobra, jest, stoję pod naczepą, jest opuszczona. Podpiąłem sobie, tylko teraz wjechać pod nią. Czekajcie, muszę sobie pilota do ręki wziąć, żeby podnieść. O. Hop. Do przodu trochę nie idzie. Do tyłu nie idzie. Czyli elegancko. Czyli naczepa podpięta. Tylko teraz znów ją podnieść na maksa, o ile się da. Już się chyba więcej nie da. I można z powrotem wachlować, żeby nogi złożyć. Porozpinane te. Dobra, i wachluję. Zobaczmy, czy jest zapięte. Dobra, zaskoczyło. Ale burdel tam. Zaskoczyło tutaj. Zapięty. Dobra, nogi podniesione. Także teraz można autopoziomowanie dać. Niech się poziomuje. Ten pas zaraz sobie ogarnę. Gdzieś go wyciągnę albo wrzucę tam z powrotem. Dobra, auto się wypoziomowało. Jeszcze tyczkę tutaj mam swoją. I co? No wyjadę stąd i posprawdzam światła, sprawdzę nacisk na oś, nie? Czy nie jest przeładowana czasami, bo też może tak być. Spuścimy z ręcznego. Hamulec postojowy, bo drzwi są otwarte. O. Usterki jak zwykle. Czekajcie, bo nic nie widzicie. O. Nie, jest akurat. Jest 10 ton na ciągnącej, 18 ton na naczepie. Także jest w porządku. Może być tam do 11,5 chyba, nie? Na ciągnącej, to jest najważniejsze. Dobra, wyjadę i tyczkę schowam. Znaczy tyczkę tą aluminiową listwę. No i światła trzeba będzie sprawdzić. Ale to zaraz sobie odjadę, zgaszę auto, zrobię test świateł. Idę wrzucić tyczkę. Odjechałem, auto zgasiłem. Czekajcie, taki przycisk. Które to jest to? Nie, to są kierunki tylko. Tutaj. Ten drugi przycisk. I sprawdźmy światło. Obrysówka jest. Kierunki są, światła są, wsteczne są, przeciwmgielne są. To nie wiem co to, stopu chyba są. Dobra, kierunki są. Tutaj z tej strony obrysówki tylko. Ten przewód już schowałem. Znaczy przewód, kuźwa, co ja gadam? Nie przewód, tylko pas. Pas schowałem, no ale jeszcze jedną rzecz trzeba zrobić. Czyli zrobię sobie ogólne zdjęcia tej naczepy, nie? Co tam jest uszkodzone, co nie jest uszkodzone. Także weźmiemy sobie telefon.
Tak wiecie, w razie co, żeby było, nie? Jak to wygląda, chociaż teraz w nocy za dużo nie będzie widać. Czekajcie, bo te światła mi mrygają teraz. Trzeba je wyłączyć. O, dobra. I sobie takie zdjęcia cyknę. Dajmy przodu naczepy. Tutaj dalej tyłu. O, elegancko. I tak ogólnie całą naczepę sobie cyknę. I będzie wiadomo, co było, co nie było, nie? Tutaj coś widzę niepokojącego. Jeszcze mi światło zgasło. O, to taka sznyta była. No ale już nie ma, dobra. Także robię zdjęcia i uciekam na parking, bo ogólnie mam 14 minut jazdy mi zostało, nie? 14 minut jazdy. Jeszcze z tyłu zrobię i od drugiej strony opony. Znowu światło zgasło. No i co? Wyjeżdżam z portu. Wszystko się udało, naczepa odebrana. Tylko tak jak mówiłem, dostałem opierdziel, że nie wziąłem pieczątki od placowego tam. No tłumaczę, mówię, pierwszy raz byłem, wszystko we mgle. Mówię, nikogo tam totalnie nie widziałem. No zresztą widzieliście, no sam plac, same naczepy. Nikogo totalnie nie widziałem, a dostałem opierdziel, że muszę pieczątkę, bo tak to każą cofać i wracać i tego. No ale skontaktował się na krótkofalówce z tym gościem właśnie od podbijania. On podjechał osobówką, podbił mi to, tam wszystko już sprawdzili sobie, numery. Zabrali tą kartkę z pieczątką i pozwolili wyjechać, nie? Także mówię, mi zostało 9 minut jazdy, więc muszę się tutaj albo na tym drugim parkingu, kurde, nie wiem właśnie gdzie to się ustawić. Na parking, żeby sobie przestać. Chyba nie będę tutaj stał, tutaj jest 2 godziny niby można stać. Lecz ten ochroniarz mówił, że można tutaj parkować, ale chyba po prostu pojadę sobie na parking, tam ten nowy parking. Co jest Unity Line tam, co jest Polferries, tam biura są. Także chyba sobie tam po prostu pojadę i na spokojnie będę stał. Jakoś tutaj nie wiem, nie mam weny stać. Także jadę tam jeszcze w te 9 minut, zdążę sobie tam dojechać, ustawić się elegancko i fajrant. I w takich warunkach kręcę pauzę. Tutaj dwa inne DSV stoją. I fajrant na dzisiaj i to by było na tyle w tym odcinku. Ja wam dziękuję ślicznie za oglądanie. Standardowo zostawcie subskrypcję, zostawcie lajka, jeżeli się podobało. Ja uciekam spać, a dalsza część tej trasy będzie w kolejną niedzielę. Także widzimy się właśnie wtedy. Trzymajcie się, na razie. Siemano.